Siema, ja jestem Florsen i witam was w nowej serii, czyli Half-Life. Po prostu Half-Life 1. No i jest to kolejna gra jakby z uniwersum tego Valve'owskiego. Jest to w tym samym uniwersum co Portal, co nie? Chyba. Szkoda, że nie ma żadnej tu muzyczki, to takie stare jest, ale dobra. Klikamy New Game. Or the Trading. Nie no. Let's go na hardzie, lecimy.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Lecimy. Siema. Zobaczę tylko, czy są napisy do włączenia. Keyboard, video. Low quality helps, bla bla bla. Voice? Na co mi mikrofon tu? Lock, multiplayer. No nie mów, że nie ma tego, że były napisy. Dobra, zobaczymy. O, jesteśmy w Nowym Meksyku. Dobra, grafika widzę, że nie powala. Dobra. Siema, ziomek. Ted Beckman.
The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
Dobrze. Chwila, przez... No dobra, o jakiejś tam pogodzie gada.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times.
Naukowcy. Mogę przez to wyskoczyć? John Cook. O, loading był. Dobra.
This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities.
O, dla inwalidów miejsce. Idealnie dla mnie. A to na wózku, to nie. To nie dla mnie.
If your intended destination is a
Dobra. Poczekajcie chwilę, ściszę tą grę, bo tak. Audio. Kij z tym wszystko. Mogę wyższe. Low mogę dać. Czy kto by chciał na low? Na pewno nie ma? Nie ma. Dobra, apply.
high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area 9 and clear the high security
Dobra. Fajnie, że jadę i zwiedzam miejsca różne. Monika Harrington! Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa, nie że... No. A w sumie sprawdzę. O, dobra.
within the Black Mesa Transit System.
Nie wiem, czy się nagrywa dobrze, mam nadzieję, że dobrze.
Please keep your legs inside the train at all times.
Najwyżej dostanę depresji, będę musiał wszystko na nowo nagrywać. Tradycyjnie będzie około pół godziny pewnie.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
Mam nadzieję, że to nie będzie jakichś zagadek trudniejszych, tylko będę sobie chodził i piu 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 z karabinku do kosmitów.
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Czy... Helikopter?
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Co uciekają? Wybuchnie to? Jebnie? Co machasz tam NPC-cie? Taki typowy...
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
To było teraz tam typowe machanie NPC-ów. Co jest? O, do Emergency Station idziemy. Fallout moment teraz będzie? I czemu sam jestem tutaj?
Włączyłem z powrotem? Tak, włączyłem. Chyba. Tak. <laughs> No i co? Aha. I co się ze mną tam stanie? No i co?
A reminder, Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility.
Jak na razie bardzo ciekawa rozgrywka. Subject, obiekt. Ja jestem Gordon Freeman? Nie mam nóg. Obiektem edukacja. Fizyka teoretyczna, co?
The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission.
Nie wiem, pozycja. Dobra. Badań Associate. Anomalia z materii.
Remember, more lives than your own may depend on your fitness.
O, kolejny naukowiec. Clearance. Czystość? Nie.
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team?
Clear. O, sponsor. Classified. Black Mesa.
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
O, robocik.
Please contact Black Mesa personnel for further information.
Oczywiście. Dajcie mi wreszcie coś ciekawszego robić.
If you have an associate background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruitment division.
Poziom hard. Muszę tego, wykazać się cierpliwością w początku.
The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
O. No i co? No i ile jeszcze będę jeździł?
A reminder to all Black Mesa personnel.
No zajebiście, ty piaro, że mi gadasz, ale no ja chcę już móc normalną rozgrywkę prowadzić.
Low radiation and biohazard standards are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Mogę przez to wyskoczyć? O, siema.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Terminacja. Przepraszam, napiłem się.
Work safe. Work smart. Your future depends on it.
O, dobra, moje O!
Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
Będę mógł tu wyjść już? Proszę, proszę, chcę już wyjść.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Siema.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings. Thank you, and have a very safe and productive day.
<laughs> Bardzo bezpieczny i produktywny dzień.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
No siema.
No, nie mogę cię uderzyć. Co tam? I co? No co taki wolny jesteś? Co? No, chcesz mnie zbadać czy co? Nie chcę. Ta, wolniejszy, bo... No, dasz... Otwieraj to! O, typowy dźwięk <laughs> w tych walwowskich grach. Mogę przez to wyskoczyć? <laughs> Mogę! Anomalne materiały jakieś. Chyba jeszcze ściszę troszkę bardziej i może siebie podgłośnię odrobinę. O. No siema.
Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files.
No.
Just one of those days.
My God, what are you doing?
Hey, stop that! Come on, Gordon!
Co ty ziomek?
You trying to get me into trouble?
O co chodzi? No siema. Mogę to kliknąć?
Please, leave me alone until after the experiment. You'll just have to wait until after the test. Weren't you supposed to... Please, excuse me, Gordon, but I'm rather busy now.
Nie. No to... O, wenty. Jak na razie bardzo ciekawa gra to jest.
Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? Greetings.
No siema. No smoking area? Serio? O.
Greetings! I can't be bothered right now.
<laughs> Czemu nie? Ty. O.
I wonder if I should run that test again. Please, leave me alone until after the experiment.
He? He? Nie powiem tego, bo bym bana dostał. O, picie było jakieś. O. Krajerowi co nie działa. Aha, debugging. Autoryzowany personel tylko. Jest autoryzowany.
Hello there.
Łatwo. Bond, więź, Bachman. A to są nazwiska.
Yes. Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Żebyśmy wyglądali bardziej poważniej. A co? O! Suszarkę, bo... Mogę ją wyłączyć? A tu mogę włączyć? Czemu to jest woda? No, <laughs> ale czemu to jest pełne z wodą? Bardziej o to mi chodziło.
Someone has hidden my glasses again.
Siema. Ty, głowy nie mają chyba? Mi się tylko wydaje. Ty, głowy nie mają. Nie?
I hope those containment parameters are staying nominal.
Czy jest tu Freeman? Fy, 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 fy. Jest Beckman. Wood, drewno, John. O, jest! Moja szafka. Co my tu mamy? Narkotyki. Jakieś notatki, jakieś dziecko. I to tyle w sumie.
Most of the simulation results are perfectly...
Ja zostawię to otwarte. Uchu, czyżby to był strój dla mnie?
Welcome to the HEV 4 Protective System for use in hazardous environment conditions.
No siema. O, coś podniosłem.
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
Nie, czekaj, coś widziałem tu przez chwilę.
Sensors activated.
A jakaś muzyczka teraz leci. Chwila.
Activated.
That's odd.
Automatic medical systems engaged. Defensive weapon
Dobra, coś tam gada chłop, ale...
activated. Munition level monitoring activated.
No dobra, fajnie.
Interface online. Have a very safe
I must remember.
Podgłoście tego chłopa troszkę. Ta, nie dokończył. Gdzie mam iść?
Freeman?
Ta. Co tam?
Excuse me, Gordon, but I'm rather busy now. Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you.
Chłopcu ma klona własnego.
Have you been able to get the beverage machine?
I coś mam tu zrobić? O! Apteczki. Elo.
The sample was just delivered to the test.
Chyba wypadałoby bardziej słuchać, bo teraz będę łaził jak debil pewnie. Mam wyjść? Nie. Chwila, ja tu byłem.
Sorry, sir, I've got to stay at my post.
Chociaż ten ma jakiś trochę inny głos. Ale widać, że to starsza gra jest. O, mnie tu chyba jeszcze nie było.
Go right on through, sir.
Ah, it's good to see you.
O, siema.
Looks like you're in the barrel today.
Nie wiem, jak na razie taka no średnia gra.
As I expected.
Taka do zabawy git jest, ale no w sumie czego mam się spodziewać, bo tak po starszej grze, ale w sumie też kultowej. Siema. <clears throat> Dobra, wchodzimy tu. Nie, nie mogę się napić, bo muszę kliknąć jakiś durny przycisk. No, mogę się teraz napić.
Ciekawe, czy było słychać to. O kurde! O kurde! Tego się nie spodziewałem, że będę mógł wyskoczyć z windy. Ale się to zmieniło. Tego się nie spodziewałem, że mogę z windy wyskoczyć. Dobra. Ty, to jest jakaś... Nie chce mi się czekać. Straciłem dużo HP.
Ah, hello,
Automatyczny medyczny system.
Greetings.
No siema. Mam 15 HP. Są tu może gdzieś apteczki? Bo by mi się bardzo przydały teraz. Pokój kontrolny. To wygląda jakby...
Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
No test.
Bit of a gamble, but we need the extra resolution.
<laughs> Ale staruch, jak się nazywasz?
The administrator is quite concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Black Mesa...
I gather they went to some lengths to get it.
Aha.
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
A, teraz ty mi otworzysz, zamiast żebym mógł sam sobie otworzyć. <laughs> Jak się gapi w to frajer. <coughs> Co to za gówno są?
It's about to go critical.
Oho, coś tu wybuchło.
What the hell is going on with our equipment?
It was a
Jakieś kulki fajne. Mogę je zjeść? Co tam, ziomki? Mam tu pójść? I teraz Florsen nie wyskakuj z wind bez powodu. Dobra, no to... Where is apteczki? I need some apteczkas. I need a medkit.
I must
No elowina.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
And, potentially, the most unstable.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
Fajnie.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional.
No.
We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Tak.
Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you.
Well, go ahead.
Ta, fajnie.
Let's let him in now.
Przepraszam.
Albo 20. No i? Nie podoba mi się to, że mam bardzo mało HP. I znowu gdzieś wskoczyłem, ale mogę wyjść. Powiedziałem, mogę wyjść. Dobra, tu.
Testing. Testing.
No.
Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments.
O!
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Był dźwięk graffiti. No. O! Fajnie, mogę wreszcie coś zrobić więcej. Mhm. Doktor Wolny Człowiek.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 2, 1.
O, tam dziura jest jakaś. O! Mam w to wejść?
Predictable phase arrays.
Mam w to wejść? Nie wiem, wchodzę. Już wiem, nie miałem w to wchodzić. To chyba nie miałem w to wejść. Tak, to, że zdechłem już dwa razy, to jest inna sprawa, ale testuję rzeczy, dobra?
Testing. Testing.
Dobra.
Everything seems to be in order.
<laughs> To strasznie duży fall damage tutaj jest. Ile to metrów? Kurde, bym się nie zabił chyba z takich kilku metrów.
Testing. Testing.
Nie no, nie zdechłbym chyba.
Everything seems to be in order.
Z ile to jest? Z 5 metrów? Bym sobie nogi połamał.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this.
Najwyżej.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until
Takie coś mnie zabija, ale jak wyskoczyłem z windy z o wiele więcej metrów, to już... Dobra, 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 ziomek. O, mogę strzałkami. Strzałki challenge? Nie no, nie mogę patrzeć do góry strzałkami. O, mogę chodzić.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
To jest tak głośne, że mój Boże.
I'm seeing predictable phase arrays.
No, patrzę. Coś się dzieje.
Stage 2 emitters activating now.
O, aktywuje się druga faza.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading Please work as quickly as you can.
No mam pracować jak najszybciej, tylko co mam zrobić?
Capacitors to 105%. It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy in, well, no, it's well
Fajnie, mam 5 HP teraz, super.
sustaining signals.
I've just been informed that the sample is ready, Gordon. It should be coming up to you any moment now. Look to the delivery system for your specimen.
Muszę na spokojnie zejść, mam 5 HP. Was ist das? Mam to odpalić? A, popchnąć.
Look here! Gordon! Get away from them! Shutting down. No. Attempting shut down. It's not.
Nara?
It's not. It's not shutting down. It's not.
Coś zepsułem chyba, panowie. To nie moja wina, mnie tutaj nie było. O kurde, jest konsola. To najwyżej może jest opcja healowania. Mogę wyjść? O kurde, co to za... Siema. Siema. Ale pędzisy. Unforeseen konsekwencje. Doktorku, wszystko w porządku? Nic... Wyglądasz na żywego, tylko udajesz. A co się z jednym stało, to ja nie wiem. Co to było? Siema? Co się tu stało? O, dostałem 10 HP! Jej! Mogę ci pomóc? Mogę go steabagować. Gnoje. Coś popsułem ewidentnie. No, ale winda działa, najważniejsze. Siema.
Why didn't they listen? We
Tried to.
I never thought I'd see a resident let alone create one.
Cześć, headkrabie.
Gordon, you're
Alive. Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out.
No.
Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Mhm. Siema, headcraby.
Access denied.
To co ja mam zrobić?
Access denied.
Co mam zrobić?
Glad to, don't worry. I am a doctor.
Jesteś doktorem?
I don't suppose you'd reconsider. Well, there goes our grant money.
No i co mam zrobić? Trzeba było słuchać.
Access denied.
Ja nie mam przejść? Czy mam wrócić tam? Mam wrócić? Czy co?
Hey, Gordon.
O, siema.
We might live longer if we work together.
No.
Let's go. I can give you something for the pain.
O, tak.
Am I really that much of a burden?
Dziękuję.
All right. You're going to have to leave me here, Gordon.
No chodź.
We'll take it.
Dostałem leczenie, chociaż tyle. Mam 40 HP. No i co teraz? Czemu? Co?
Who is responsible for this mess? All right, it appears that you need medical attention right away.
Uuu, dziękuję.
Let's try this.
Dziękuję, mordo. Mogę przejść dalej?
Access denied.
O, super, teraz to postanowił. Nie ja tu może zostanę. Mhm. Mhm. Frajerze, won. Kurde, nie jest to najbezpieczniejszy teren, jak widzę. Dostałem łom. O. Cześć.
Ehem. No i? O co chodzi? I o co z tym chodzi? Bruch. No tu. No dalej. Nie pójdziesz. Mam zabić tego headcraba teraz? Chodź na solówę, frajerze. No chodź tu. O kurde, ale mu ora zrobiłem. <laughs> Odbijam się od tego jak jakaś piłka. No fajnie, że robisz taki ślaczek. No, za... A, aha, fajnie. Uderzałem w tą szybę i nic to nie dawało. Mhm. In case do not use elevator. Sorry, ziomki. Kurde, drabiny. Sorki, I guess. <laughs> Okej. Okej, coś dostałem. A, mam się wyżej dostać chyba, nie niżej. Głupi jestem, dobra.
Gordon! Man, am I glad to see you. What the hell are these things? And what? With friends like you.
O kurde, mam pistolet. No. Zdychaj, frajerze. O kurde, potworem też. Nie miałem tego w planach. Siema. Ej, żyjesz? Chyba nie. Dobra, ile? 27. O, to jeszcze. Okej.
Mhm. Widziałem to. Frajerska chmuro. No smoking area. Siema, ktoś żyje? O, pisiu. To mnie leczy? O. Hej, to jest... O. O. O, supka jakaś. Mogę ją otworzyć? Autoryzowany personel. Siema. O, to jest moje.
Power 20%. Power 30%.
O, już nikogo tam nie ma. Już. O, już nie działa. Będę mógł zapisać? O, będę mógł to. Chyba jest to idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek w szafie. Mam nadzieję, że się podobało. Ogólnie to ta seria... No, będę starał się nawet może codziennie odcinki wrzucać. Jak na razie Half-Life taki... No strasznie długi początek miał i to strasznie długi, jak tą windą jechałem. Jakimś windą, nie wiem jak to nazwać, ale mam nadzieję, że się odcinek podobał i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!